Misiu, a co wolisz? Człowieka pająka czy człowieka nietoperza?
Nie, nie lubię, nudne.
Ja też nie lubię. Mogliby wymyślić jakiegoś innego Supermana wreszcie.
No, najwyższa pora, tam ci wszyscy to powymyślani zostali byli ho, ho jak dawno, a teraz mamy nowe czasy. Przydałby się na przykład taki człowiek otwieracz, co by walczył z korkami w mieście.
Ja to bym wolała.
Albo jeszcze lepiej, żeby korki też były uosobione odpowiednio dla zwiększenia emfazy, zwiększenia dynamiki, w ogóle dla zwiększenia, zwiększenia. Wyobraź sobie, człowiek otwieracz kontra człowiek korek walczą na Zakopiance.
Ja to bym wolała.
Albo o tym, że ludzie oglądają za dużo telewizji. No i już mamy akcję. Grasuje po mieście człowiek pilot, ale oto pojawia się obrońca słowa pisanego i literatury pięknej, na przykład człowiek obwoluta. A można też w taki nowoczesny sposób przybliżyć młodym ludziom Biblię, dajmy na to człowiek Mojżesz kontra człowiek rozstępy.
Misiu, a ja to... Nie, to za trudne. Ja to bym coś dla kobiet wymyśliła. Na przykład człowiek w kwiatki kontra człowiek różowe. I żeby wygrał modniejszy wzorek.
<laughs> To może człowiek koronki i człowiek stringi.
Misiu, nie bądź człowiek samiec.
Wiem! Mam bohatera, który pokonałby wszystkich, na łopatki by ich położył.
Hm?
Człowiek nico. Niewidzialny, nieistniejący, będący wszędzie i nigdzie.
No ale jak go pokazać w telewizji?
A właśnie nie pokazać. W gazecie z programem dać na przykład 19:00 człowiek nico. Ludzie włączają telewizję o 19:00, a tam leci już następny program.
Brzydko.
A, niekoniecznie. Jakby człowiek nico pokonał tych twoich człowieków w kwiatki i człowieków w koronki, to by było ślicznie.
Mhm, no tak, jasne. Chyba żeby pojawił się nagle człowiek celulitis.